Oh shit. Here we go again.
Akcja. Witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek zaczynamy w miejscu wyjątkowym. Zaczynamy go nad moją taką, powiedzmy, rodzinną rzeką. Tutaj zaczynałem łowić w takich właśnie miejscach jak to. Nie jest to jakaś ogromna rzeka, ale właśnie w takich miejscach zaczynałem łowić i tu się uczyłem tego nie tyle zwykłego wędkarstwa, co w pewien sposób wędkarstwa pstrągowego. I tutaj, tak jak każdy, myślę, no. I tutaj wypada powiedzieć kilka słów, nie? Nie będę udawał. Jak ktoś widzi taką rzeczkę, to wie, w jaki sposób ktoś tutaj zaczynał wędkowanie. I każdy zaczynał w ten sposób chyba, tutaj w tych regionach przynajmniej. Oczywiście mowa tu o rodzinach, w których nie było tradycji łowienia pstrągów, czy była tradycja, ale w celu pozyskiwania mięsa. No. Więc tak, zaczynałem od łowienia na robaka w takich oto miejscach, na spławik, ale <laughs> na szczęście szybko zacząłem łowić na spinning. No i przerzuciłem się głównie na spinning. Tak na moje usprawiedliwienie to dodam tą historię, że jak zaczynałem tam w podstawówce łowić na tej rzece, łowiłem na robaki, ale ryby nigdy stąd nie wziąłem, bo od początku po prostu te ryby wydawały mi się zbyt piękne, żeby brać je w ogóle, żeby pomyśleć o wzięciu tej ryby.
I nic nie złowimy. A to jest piąta ryba chyba, nie?
Czwarta.
A było pięć brań. Dobra, patrz, co tu robi.
No, pomału, bo pomału.
Weź już się baw.
No i też dodam, że łowiłem <laughs> to już takie usprawiedliwianie przestępstwa, ale rzucę kamienia, bo to na miezaku postawiłem.
No, tak usprawiedliwiając się, to łowiłem na haczyki <laughs> bezzadziorowe. Zaginałem te haczyki po prostu przy użyciu kombinerek i w ten sposób łowiłem. A więc ostatni rzut oka jeszcze na tą piękną rzekę i zapraszam do oglądania filmu. Co to jest kleń? Klenik znowu, nie? Klenik, klenik, klenik. Ho, ho, ho. Patrz, wypiął mi się, ja go jeszcze złapałem. A to takie, widzę, że kleniki, takie mikrokleniki w formie dzisiaj, nie? Takie no. No, czekaj. No i co to jest? Kurde ty, ale jajca. Złowiliśmy, a nie, kleń. Dobra, myślałem, że to świnka. Nie wiem, czy go wyciągnę, bo mam na pojedynczym haczyku bezzadziorowym. No i będzie ciężko, nie? Kurde, ale siedzi ładnie ten haczyk widocznie, patrz. Nie wiem, jak to trafiłem, że tak ładnie siedzi, ale naprawdę jestem zaskoczony.
O, kolejny olbrzym. Taki sobie ten poprzedni, nie? Okej, prawdopodobnie mamy już odpowiedź na pytanie, co miałem ostatnim razem na kiju. Teoretycznie, no tak mi się w tym momencie wydaje, bo jest dzisiaj dużo czystsza woda na rzece. Fuck. Jest dużo czystsza woda dzisiaj na rzece i widać to, co ostatnio było zasłonięte za tą, powiedzmy, warstwą drobno rozpuszczonego rumoszu. <laughs> Tak, no dobra, wiecie, o co chodzi, nie będę już tutaj gadał głupot. No prawdopodobnie to, co miałem na kiju w ostatnim filmie, to była świnka podczepiona. Przynajmniej tak sądzę. Nie czułem brania w ogóle. Czyli tak jakbym ją podpiął, nie? No a druga kwestia, no to widzę, że właśnie w tych miejscach, na tym odcinku, no są świnki, bo widzę, że lusterkują tutaj takie, powiedzmy, duże łopaty, więc raczej to one. Ewentualnie jest też możliwość, że w tym miejscu tarło odbywa kleń, nie? Też jest bardzo prawdopodobne. Nie można tego wykluczyć, bo nie widziałem tej ryby dokładnie. Widziałem tylko, że coś lusterkuje w wodzie. Więc mam nadzieję, że dzisiaj się przekonamy. A oczywiście tam nie podpinałem żadnych ryb, tylko łowiąc te rybki za pyszczek. Mam nadzieję, że coś się uda dzisiaj złowić.
Okej, musisz mi się dać na chwilę, bo puknąć kotwicę całą. O, proszę, tyle kłaczu. Już, płyniesz, płyń. Ale jest zimna woda w ogóle. Szkoda, że ten olbrzym, co go miałem, to mi się tak nie mógł zapiąć, nie? Wolałbym go.